O wielkopolskich tradycjach świątecznych mówi Arkadiusz Jełowicki z Muzeum Narodowego Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie. Całość nagrania utrzymana jest w odcieniach sepii. Na pierwszym planie stoi widoczny od pasa w górę mężczyzna, ubrany w ciemną kurtkę i golf. Na nosie ma okulary. W tle widać ganek budynku ze spadzistym dachem. Nad drzwiami do niego wisi duża gwiazda z ogonem, przypominająca kometę. Wokół stoi kilka choinek. Za mężczyzną widać wyłożony sianem żłóbek i kilka drewnianych figur wysokości około 150 cm przedstawiających pasterza, Maryję i Trzech Króli. Spektakl W moim barszczu pływa kołdun oraz nagrania materiałów dodatkowych zostały sfinansowane przez Unię Europejską NextGenerationEU.
Dzień dobry Państwu. Witam Was w Muzeum Narodowym Rolnictwa w Szreniawie. Nazywam się Arkadiusz Jełowicki i za parę dni mamy Wigilię. Mamy grudzień, ale wokół nas jest szaro, buro, pada deszcz. Nie jest to polska biała Wigilia z pewnością. Zmiany klimatu są równie mocne, równie intensywne jak zmiany w naszych tradycjach. Chciałbym Państwu opowiedzieć o zwyczajach bożonarodzeniowych i także tych związanych z Sylwestrem. Wigilia w tradycji, czy w ogóle Boże Narodzenie w tradycji, to jest bardzo ważny moment. Związany on jest przede wszystkim z kalendarzem. W dniu Wigilii, a właściwie dokładnie 2 dni przed Wigilią, dochodzi do zrównania nocy i dnia. Jest to moment szczególny, ponieważ jest wtedy nasza społeczność, my sami jesteśmy najbliżej świata magicznego. Tak wierzono przynajmniej w XIX wieku i wtedy właśnie w oparciu o tę wiarę bardzo często w tym szczególnym momencie wróżono. Wróżono na przykład nad ranem w Boże Narodzenie. Panny wychodziły na wieś i skąd dobiegał głos, stamtąd miał przyjść ich przyszły kawaler, przyszły mąż. Bardzo często po kolacji wigilijnej zostawiano posiłki, a właściwie resztki po jedzeniu. W nocy miały przyjść duchy przodków i się posilić. To wszystko było związane właśnie z tym magicznym, dosłownie magicznym czasem. Wigilia to przede wszystkim jedzenie, przede wszystkim posiłki. I w Wielkopolsce mamy kilka takich potraw bardzo charakterystycznych dla naszego regionu. Przede wszystkim to oczywiście makiełki. I makiełki to z kolei dwie możliwe opcje, dwa możliwe warianty. Pierwsza to bułka, mleko, oczywiście mak, czasami rodzynki. To wszystko jest moczone i podawane w trakcie kolacji. Ale makiełki to także mogą być kluski z makiem. Do takich potraw, do pozostałych potraw wigilijnych możemy zaliczyć groch, kapustę, albo w wersji z olejem, albo w wersji gotowanej, podawanej na ciepło. Także kompot wigilijny oraz bardzo późno już do tego doszedł placek drożdżowy.
Wigilia to także ozdoby, tak? Przede wszystkim choinka, ale przed choinką była podłaźniczka. Była to gałąź ozdobiona papierami, krepą albo po prostu powycinanymi opłatkami. Później pojawiła się choinka, ale co charakterystyczne dla naszego regionu? Choinka pierwsza była w Wielkopolsce, a dopiero potem we wschodnich częściach naszego kraju. Okres bożonarodzeniowy, Wigilia, to przede wszystkim gwiazdor. Z tym kojarzymy wszyscy, młodzi i starzy, kojarzymy ten dzień. Gwiazdor, a nie Święty Mikołaj. To jest bardzo ważne. Święty Mikołaj, zwłaszcza w wersji Santa Claus, to nie jest tradycyjny wielkopolski czy polski osoba, która przynosi prezenty, ale gwiazdor. Gwiazdor ubrany w kożuch barani, najczęściej wywrócony na drugą stronę. Czasami towarzyszy mu śnieżynka. Gwiazdor ma maskę, która jest bardzo nieprzyjemna. Gwiazdor to nie jest ta przyjemna, pozytywna postać Santa Clausa z Coca-Coli, ale człowiek, który wypytuje o pacierz, o tym, jak się zachowywało przez cały rok. Stąd Gwiazdor często budził u dzieci strach. Wigilia, a właściwie cały okres bożonarodzeniowy, a okres bożonarodzeniowy trwa aż do Trzech Króli, także z Sylwestrem, to okres kolędników. Najbardziej popularny, najbardziej znana forma kolędowania to wiliorze spod Kalisza. Chodzili oni od domu do domu, śpiewając, życząc i otrzymując za to jedzenie, a czasami datki pieniężne. W pozostałych miejscowościach naszego regionu to byli zwykli kolędnicy z Herodem, z różnymi postaciami. Kolędnicy to okres Bożego Narodzenia. Wspominałem już o wiliorzach, o kolędnikach, Herodzie, ale także w tym samym czasie, a właściwie w środku okresu bożonarodzeniowego mamy Sylwester. Sylwester to dzisiaj, kiedyś kolacja wieczorem, ale przede wszystkim Sylwester w Wielkopolsce to psikusy noworoczne. Najbardziej popularną formą, myślę, że każdy z nas z Wielkopolan przynajmniej o tym słyszał, jak nie uczestniczył w tej zabawie, to wynoszenie furtek, a czasami całych bram poza obręb wsi i ukrywanie ich przed właścicielami. Do dzisiaj jest to popularne i do dzisiaj wzbudza równie silne emocje. Kończąc tą opowieść o Wigilii i o Bożym Narodzeniu, trzeba zwrócić uwagę, że wielkopolska tradycja bardzo mocno się zmieniła. To jest dzisiaj 12 potraw w trakcie kolacji wigilijnej. To są takie potrawy jak barszcz, pierogi czy karp. Prowadząc rozmowy, badania etnograficzne na terenie Wielkopolski, starsi ludzie bardzo często dziwią się, że takie potrawy są spożywane w trakcie Wigilii. Dziwią się, ponieważ jeszcze 20-30 lat temu pierogi czy barszcz były kompletnie nieznane na wsi wielkopolskiej. Wszystko się zmienia, zmienia się tradycja i zmienia się niestety klimat.